Witam was, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play La Mulana. W poprzednim odcinku chyba już całkowicie okiełznaliśmy tą złą egipską część świątyni. <clears throat> Tak, mamy, mamy naszyjnik Izydy, odporność naszego laptopa i na ciepło, i na wodę. Zelpud, oświeć mnie. Dziękuję. Zawsze pomocny. Zelpud, oświeć mnie. Dziękuję. <laughs> Zelput, oświeć mnie. <clears throat> No nie można mu powiedzieć, że nie ma racji przynajmniej. <laughs> E, teraz tak, nie chcę robić za dużo zakupów, bo potrzebujemy sporo złota. I chyba ciężarków też. Fuck. To jest dylemat. A, mogłem nie kupować tych shurikenów tyle ostatnim razem, trudno. Dobra. Mm, dziabnijmy sobie ciężarków kilka i ruszymy w, do nowych lokacji dzisiaj. Dzisiaj będą nowe lokacje, bo musimy troszkę zacząć teraz. Teraz się gra robi o wiele mniej, o wiele mniej linearna, jest o wiele bardziej otwarty świat, także tutaj już lekko to wymaga znajomości poszczególnych etapów, bądź po prostu biegania. I jest pieniądze, to się przyda, to się przyda. Z zwiedzania etapów i szukania wskazówek, co możemy zrobić dalej. My musimy teraz iść do planszy wodnej? Chyba? Krab. Ale to było tędy i do góry chyba. Dobrze mówię? Doskoczę? O, fajnie. Jak tam mapka? I... Nie, to nie tu jeszcze przecież. Czy tu już nie? Tak, to chyba tu. Nie chcę mi się marnować ciężarków, ale niestety muszę. Pieniążki? Nie. Otworzyć. O kurczę. Tego nie, nie patrzyłem, jak się to tłumaczy. Oan? Oans? Nie wiem, jakie jest polskie tłumaczenie, nie wiem, co to jest niestety, ale mamy otworzyć jakieś yy, tamę. Tamę Oanu, która być może coś zaleje. Jest! Kasiora! Give me the money. Dzień dobry.
Do widzenia. Nie pogadaliśmy sobie. Później odkryjemy, co to jest. A, i właśnie tu jeszcze co jest fajne w remake'u tej gry. <clears throat> Kiedy widzicie coś na ścianie, możecie to, na to patrzeć i czytać. Jak widzicie, to jest a propos czterech legendarnych filozofów, o których mówiła nam Mulbruk wcześniej. To też. Tak więc być może on jest jednym z nich. Na to by wszystko wskazywało. Powinienem to potem dzbanki wszystkie porozwalać tutaj w drodze powrotnej. Czy ja tu coś mogę zrobić? Nie chyba. A, ten akwedukt zrobił Miguela, pamiętacie? Jak to mówiły ten y, olbrzymy właśnie o tym? Że chcą coś z wodą zrobić? Uwaga. Plum. Telemarki wylądowanie. Przepięknie. Kasiorka? Jest, dobra. Jeszcze chwilka. Dobra. W tym odcinku mamy parę rzeczy do zrobienia, ale tak naprawdę teraz jest gra dopiero się przed nami otwiera, kiedy już mamy parę możliwości, gdzie pójść, co zrobić, parę przedmiotów. Okej, najwyraźniej w tym już nic nie było. I teraz zaczyna się wasze kombinowanie. I tu się też pojawia moja prośba trochę do was. Jeżeli macie ochotę, nie wiem, mi ze mną to rozwiązywać, czy dora... Nienawidzę tej ryby. Czy doradzać mi, to piszcie w komentarzach. Z chęcią, z chęcią będę czytać. To jest wskazówka. Potrzebujemy hełmu. Jest zbyt mocny hełm. Znaczy zbyt mocny jest prąd wody w tym wodospadzie i bez hełmu nas spycha na dół. Zaprezentuję wam to. Przeskoczmy nad tym. Uhu. Um, uhu. Okej. Nie mogę. Ale za to mamy coś takiego. Tak więc możemy tu już potem sobie wrócić, kiedy tylko będziemy chcieli. To już jest duża zaleta. Teraz musimy jakoś tylko hełm zdobyć. Widzicie to, co jest teraz w wodzie? <laughs> To jest konik morski. <laughs> Mówiłem, że ta gra jest świetna. O fuck, zapomniałem, że teraz jeszcze woda jest trująca. Dobra. Nie ma co dużo w wodzie siedzieć. Ale bez hełmu więcej nie zdziałałem. Potrzebujemy hełm. A. Nie stać mnie na hełm jeszcze. Krab. Ale i tak musimy iść do niego. Dobra, mauzoleum gigantów i wybieramy się na prawo i w dół chyba. Tak mi się wydaje. Uuu, minimalnie. Tak, i teraz gdzieś tu powinniśmy znaleźć miejsce, do którego teraz niestety muszę iść, a nie chcę. Naprawdę nie chcę. Nie chcę tam iść. Czasami, kiedy przechodzę tu już po raz kolejny, boję się, w jakim ustawieniu jest, yy, wiecie, księżyc, gwiazda i słoneczko, czy on przypadkiem się na mnie nie przewróci.
Come on. Serio, gościu? Witajcie w jednej z najgorszych lokacji tej gry. Bliźniaczy labirynt. Ech. To jest... Jeszcze nie rozumiecie, dlaczego to jest ta kijowa lokacja, ale jak będziemy dalej w grze i będziemy musieli się sobie z nią poradzić w pełni, a nie tylko przyjść tu na zakupy, to zobaczycie, o co mi chodzi. Bliźniaki były jedynym, które przeżyło po pierwszym dziecku. Bohater trzeciego dziecka złapał je i zdobył moc pierwszego dziecka. Wiecie co, ja to chcę zapisać, bo muszę sobie sprawdzić dokładnie, które, które dziecko jak, jak wyglądało, bo w tych naprawdę, w tym naprawdę są legendy. Jeżeli pamiętacie, w poprzednim odcinku pokazałem wam tablicę, na którym było rozpisane, że pierwsze dziecko było takie, drugie dziecko było takie i tak dalej. Jestem ciekaw, czy tu jest troszkę jeszcze więcej legend zawartych. Znając La Mulanę na pewno to wszystko jest przemyślane. Nie czuję, jak rymuję. Znając La Mulanę, wszystko jest przemyślane. I prawda, że mam za mało pieniążków, żeby tutaj zrobić zakupy, tak? Oczywiście. Fucking crap. Potrzebujemy sześćdziesięciu. No dobra, to pozwiedzajmy chociaż. Może po prostu wypadnie mi trochę jeszcze z... Gin! Gin! Jeżeli to wam nie wygląda na pułapkę... Tak, to było zbyt oczywiste. Nie było możliwości, żeby La Mulana po prostu dała nam Ankh tak o. Bez zagadek, bez niczego, come on. Jest. Ile jeszcze potrzebujemy? czternastu? Nie, dwudziestu czterech. Fuck. To jest czasami właśnie problem na samym początku gry, kiedy jednak jest, jest, jest troszkę skończony jakby zasób pieniążków na mapie, a zdobywanie ich większej ilości jest możliwe oczywiście i mamy nawet żeby możliwość to robić, ale nie chcę teraz po prostu biegać i farmić. Za czaską leży wejście do czegoś tam. Okej. Tylko za jaką czaszką? To są naprawdę wskazówki już na bardzo late game. Ja wiem, o co chodzi. To jest, to jest pod koniec gry praktycznie. Come on, jeszcze parę jakichś dzbanków, których nie rozbiłem. Okrap. Są nowe nietoperki. O Jezus Maria.
Come on, mamona. Jest! Stać nas! Super. Dobra, teraz tylko szybko pozwiedzajmy, co tu jeszcze jest. Zaciukajmy jego, zaciukajmy jego. Ja wiecie, jaki jest problem tylko z tym labiryntem? Że on się zapętla i nie mam pojęcia teraz, jak wrócić do miejsca, w którym chcę być. Ale... Właściwie przydałoby nam się jeszcze trochę golda, jeżeli chcę wy- wykonać całą misję. Potrzebuję osiemdziesięciu tak naprawdę. Ale tą późniejszą część misji będę mógł wykonać później, jeżeli się nie uda. Patrzcie, niby się cofnę. Tu jest Ang znowu, what? Dobra, to jest, to jest pokręcony korytarz. One są zrobione specjalnie po to, żeby, żebyście nie wiedzieli, gdzie do końca jesteście. Pokoje łączą się ze sobą w bardzo różny sposób, w bardzo dziwaczny sposób. Widzicie? Tu mnie nawet nie było. Wow. Mamy wszystkie... Wow. Właśnie dowiedzieliśmy się, że pod koniec jest najciekawsze. Ty, ósme dziecko, zostaje zniszczone w dwa tysiące piętnastym. What the fuck? Okej, też tak chcę zapisać. Come on, jeszcze dziesięć. Jest! Dobra, możemy stąd spadać. Wynośmy się stąd. Eee... Tak. Tak jest najszybciej, zaufajcie mi. Tamten korytarz jest tak pokręcony i pogmatwany. W późniejszej części gry będzie wyjaśnione, o co z nim chodzi dokładnie i jak sobie z nim poradzić mniej więcej. Ale to i tak jest jedna z bardziej skomplikowanych i ja wiem, wkurzających i czasochłonnych części gry na pewno, na pewno. Bo gubienie się tam nie jest naprawdę przyjemnym elementem. Ani szybkim specjalnie. Dobra, wracamy teraz do tego dziada z tym hełmem. Jest normalna kradzież w biały dzień. Jest. Dobra. O, dzień dobry panu, tak. Witaj w sklepie mojego brata. Kupujemy hełmek. Nie ma za co. Teraz musimy wyjść. Wejść do sklepu. Kupić ciężarki. Wyjść ze sklepu. Wejść do sklepu.
Fuck. Chyba musimy jeszcze raz coś kupić. Bo do niego trzeba przyjść z dużą ilością kasy i on wtedy nam otworzy i jakby powie o sklepie swojego dużego brata. Że on też ma sklep i może, może do niego chcemy się wybrać. A, ale najwyraźniej mam jeszcze za mało. Dobra, kiedyś indziej wam go jeszcze pokażę, ale najważniejsze hełm już mamy, dobra. Nie, nie przedłużajmy, nie przedłużajmy, lećmy do... do krainy wodnej. Proszę bardzo, hełmofor. On ma go chyba pod kapeluszem, jeżeli dobrze widzę, tak. Wydaje mi się, że nosi go pod kapeluszem. <laughs> Więc jesteśmy bezpieczni, możemy teraz spokojnie skakać pod wodospadami i nic nam się specjalnie nie dzieje. Poza tym, że ta ryba jest zawsze w tym... Nienawidzę jej. Nie, kama. Fuck, what? No. Uciekaj stąd. Nienawidzę tej gry czasami. No nie. Goddammit, jeszcze to zginę. Dobra, panie rekin. No. Tak, żeby walczyć z Bahamutem, mamy odpłynąć. Sail away, sail away. Nienawidzę tej ryby, już mówiłem, prawda? To dobrze, to dobrze. Mm. No, żeż... Nie mam timingu jeszcze, wybaczcie mi. No. Tak, nóż czasami może zawodzić, bo niestety on atakuje tylko w dół. Właściwie przed, przed wami i w dół atakuje, co jest i przydatne, i czasami nie. Tego lepiej nie uderzać. Jak widzicie, tu jest oczko, to jest święty punkt, którego nie możemy ruszyć. A jest jedno miejsce, które wygląda nieco inaczej. Thank you very much. I mamy kolczatki. Kaltropsy. Możemy je rzucać za sobą. I one będą atakować przeciwników. Ale są przydatne też jednej rzeczy. Sami możemy się nimi uszkodzić. Zadały nam tylko dwa obrażenia, ale mamy, mm, wiecie, ten moment, kiedy jesteśmy nieśmiertelni po otrzymaniu obrażeń i to się przydaje na przykład później, kiedy bossowie mają bardzo mocne ataki i trudne do uniknięcia, to możemy wejść na swoje własne właśnie kolce, zadać sobie dwa obrażeń i dzięki temu nie dostać obrażeń od, od przeciwnika. Przydatna rzecz. A! Okej.
Czyli jakiś kapłan Oan ma, ma formę ryby. No dobra. Mapa. Widzicie, tu jest jakby do góry wszystko skierowane, no bo cała plansza płynie w dół, tak więc to jest logiczne w miarę, jeżeli mam być szczery. Że, że wszystko jest takim jakby, wiecie, troszkę lejkowatym kształtem. Ech, ale to się ciężko przepycha. Nie musimy w ogóle tego chyba tam nawet spychać. O ile dobrze pamiętam. Jest totalnie useless? Tak. Okej. Tam jest... To, ten klocek jest tu dla, i dla innej rzeczy, z tego co pamiętam. Ty nam nic nie powiesz. Shit, zapominam, że tracę życie w wodzie cały czas. O, i tu macie wszystkie cztery wróżki, o których była mowa wcześniej, że mamy, jakby są cztery wróżki dostępne dla nas. Jest taka, która leczy, ta, która walczy, ta, która daje skarby i ta, która odkrywa sekrety. Nie będę mówił dokładnie, w jaki, w jaki sensie one działają. Ta, która leczy, raczej oczywista jest, ale, ale no... Zobaczymy, jaką będziemy mieli. To jest właśnie punkt wróżki. Dostajemy, to jest od broni, tak. Ona będzie strzelać. Lepiej zmienię broń. O, ona zawsze używa tej broni, którą wy macie akurat wyekwipowaną, nie podstawową, ale tą dodatkową. I lepiej nie mieć na przykład właśnie kolczatek przy niej, bo będzie wam rzucać pod nogi. Ona cały czas miota tym. Bez przerwy. O, ledwo. Tu nie radzę się wybierać na prawo, tam czeka na was mini-boss, który jest niemiłą osobą, naprawdę. No. Gdzie ta platforma jest? Okej. Okej. Trochę mi obecność wróżki. Okej, udało się. Uff. A, i teraz możemy spokojnie pływać w wodzie i nic nam nie będzie. O, fuck. O, pusto. A, boss był chyba teraz na prawo? Tak mi się wydaje, że tam jest boss. Ja nie za bardzo chcę z nim walczyć. Au! Albo tu? Teraz gdzie on był? Na górze czy na dole? Na dole, okej. Nie zostajemy tu. Ale mi się wydaje, że coś jeszcze tu powinno być dla mnie ciekawego. O, nie, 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 nie. Tu właściwie chyba mamy część rzeczy już zrobionych, które musimy, musieliśmy zrobić. Nie. Teraz szybko tędy. Jeszcze dopóki jest trochę czasu.
Ta wróżka naprawdę potrafi mnie czasami tak zmylić, że nie wiem, kim ja jestem, czy tą wróżką, czy sobą. Okej. U! E. Gniew matki zatopił ziemię. Hmm. Czyli macie na przykład tutaj właśnie, że gniew matki zatopił ziemię, że ludzie zostali zachowani na, na dnie morza, dopóki jej gniew się nie uspokoił i potem najsilniejsze z tych wypełzło na powierzchnię. Tak jakby alternatywna, te, alternatywne wyjaśnienie ewolucji. Zatłuczmy tą rybę! Giń! Ona ma własne akwarium, jeżeli widzicie, tam bąbelki nawet lecą. Naprawdę nie rozumiem do dzisiaj, dlaczego to jest, dlaczego musimy zabić tą biedną rybkę, żeby zdobyć to, co jest na górze i dlaczego musimy ją tak długo tłuc. Na pewno jest jakieś wytłumaczenie, na pewno jest jakaś nawet ta kamienna tablica, która tłumaczy mam, nam dlaczego, ale to i tak feels wrong. Okej, mamy Ankh. Ta wieża porusza wieżą? Znaczy, ta woda porusza wieżą? Coś jest napędzane na wodę. Okej. Teraz możemy sobie spokojnie chodzić pod wodą. Tu nic nie było? Byłem pewien, że coś było. No nie. Dobra, możemy pływać już pod wodą. Okej, okej. Jeszcze jedną rzecz możemy potem zrobić tutaj chyba. Au. Ale wydaje mi się, że zrobię w kolejnym odcinku, żeby móc się iść spokojnie wyleczyć, nazbierać trochę kasy. Znaczy, właściwie wyleczyć tylko. Nie chcę zginąć w tak głupi sposób, po w miarę sporym progresie już. Okej. To jest moment, w którym ja się cofam. Nad słońcem jest właśnie jeziorko na niebie. To oznacza, to oznacza, że my się teraz teleportujemy do miasta, żeby nie zginąć. Tak, to jest bardzo dobra taktyka, której warto się nauczyć. Jeżeli jesteście, macie już ledwo, ledwo żyjecie, to uciekajcie po prostu, nieważne kiedy. To jest najlepszy moment do ucieczki. Mm, dowiedzieliśmy się, że no, świątynia słońca, no to wiecie chyba co to było, prawda? Temple of the Sun było. E, czyli ten egipski cały klimat. I nad nim właśnie jest ta wodna kraina. Okej. Uff, my tu się poleczymy, poleczymy i zakończymy ten odcinek. Chciałem tylko wspomnieć, że y, ludzie mówili mi, że na y, P S N Plus podobno La Mulana jest za darmo. Jeżeli chcecie, sprawdźcie, jeżeli macie P S N Plus, zajrzyjcie sobie, naprawdę polecam. Jeżeli macie ochotę, grajcie ze mną. E, I to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku, kiedy zdradzę wam, że będzie trochę goręcej.
Oh yeah.